Witam serdecznie moje kochane rybki i zrobimy czytanie na sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty. Sprawdzimy ogólne energie na ten czas, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, śmiało zapraszam Was do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania. Czytania partnerskie, miłosne, miesięczne, roczne. Także, kochani, jakie tylko macie tutaj ochotę, to zapraszam, sprawdzimy dokładnie Waszą sytuację. Wykonuję, kochani, bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Jeśli chcecie sobie zakupić taką bransoletkę, to zapraszam do działu karty posty na moim kanale. Zamieściłam tam zdjęcia wraz z opisami, więc warto sobie przeczytać, dobrać odpowiedni kamień dla siebie, tak żeby Was chronił jak osobisty amulet. Sprawdzimy miesiąc sierpień, sprawdzimy ogólne energie na ten czas. Jest Was dużo na kanale, więc tak jak mówię, nie z każdym to musi rezonować. Lepiej zawsze zrobić czytanko prywatne. Rybki, rybeńki, energia główna, jaka będzie Wam towarzyszyła w sierpniu, to jest Królowa Mieczy. To jest takie chłodne podejście do różnych sytuacji, chłodna kalkulacja, przyglądanie się czemuś bądź komuś. Wy będziecie tutaj w bardzo takiej właśnie mm, myśleniowej energii, czyli już nie będziecie gdzieś tam fiurgać w powietrzu, tak, zakładać różowych okularów i, i gdzieś tam po prostu marzyć, tylko bardziej przyziemnie, bardziej analitycznie podchodzić do wszystkich spraw. Tu może być zmiana pracy, tu może być zmiana mieszkania, chęć zakupu jakiegoś domu, tak, czy właśnie jakiejś podróży dalekiej, zagranicznej, no i będziecie mocno rozważać właśnie różne opcje. Natomiast karta często pokazuje, że to nie jest tak wszystko hop, hop, siura, hura, tak, siura, hura, tak, tak. Będziemy tu rymować. Tylko karta pokazuje, że Wy będziecie bardziej po prostu logicznie do wszystkiego podchodzić, żeby się nie sparzyć, żeby nie dać się na coś właśnie naciągnąć. No i ta energia właśnie jest taka mm, chłodniejsza, bardziej analityczna. Natomiast, żeby tutaj nie gdybać, to sobie sprawdzimy ogólnie tę energię, o co dokładnie może chodzić. Mhm. No więc tak, drogie rybki, faktycznie tu chodzi o jakąś podróż, przeprowadzkę, zmianę mieszkania. E, ogólnie, mm, generalnie karty pokazują ruch, podejmowanie decyzji. Za tym oczywiście idą wasze strachy, no bo jak to rybki, tak, nie byłybyście w swojej energii, gdybyście gdzieś tam tych strachów w głowie nie miały e, i, i, i tych lęków, obaw. Natomiast tu nie ma się czego obawiać, tak? Bo jeżeli wy będziecie w takiej energii negatywnych myśli, no to utkniecie w emocjonalnej klatce, no i będziecie się później zastanawiać, to będzie taki zastój. Um, tutaj są ryby, które albo zmieniają pracę, Albo y, myślą o tym, żeby coś założyć swojego i jeżeli założycie własną działalność, macie słońce. Więc jak wiadomo, słońce jest kartą ochronną tarota, ona zawsze pokazuje pozytywne wiadomości, że jeżeli podejmiecie taką, a nie inną decyzję, to faktycznie Wam się to opłaci. No i to słoneczko też często właśnie nam pokazuje sytuację, w której ta własna działalność, własny biznes byłby strzałem w dziesiątkę, tylko ryba musi się odważyć, bo wy ryby macie duży potencjał i wy naprawdę macie potencjał do zrobienia dużych pieniędzy, ale często ten strach was ogranicza. I jeżeli wy pozbędziecie się tego strachu, tej klatki myśleniowej, to osiągniecie sukces. Naprawdę osiągniecie sukces, bo drzwi stoją przed wami otwarte. Kwestia tego, czy wy się odważycie. Są ryby, które naprawdę osiągają sukcesy, są ryby, które się odważyły i faktycznie teraz idą po ten sukces, idą po spełnienie swoich marzeń. No wiadomo, lepiej pracować na swoje marzenia niż na czyjeś, tak? Dla kogoś w korporacji, czy gdzieś po prostu w jakiejś firmie, gdzie jesteście często wykorzystywani, robimy dużo czytań prywatnych, mówicie o tym mobbingu, tak? O depresji. Nie ma sensu, kochani. Nie ma sensu, życie jest po prostu za krótkie na to, żeby się stresować, żeby przejmować e, jakimiś pierdołami czy ludźmi, którzy e, próbują was wykorzystać, tak, dla własnych korzyści, więc myślcie o czymś swoim, działajcie, nie bójcie się, podpytajcie znajomych, przyjaciół, jak można zacząć, ale faktycznie płyńcie na szerokie wody, jesteście w końcu rybami. Tu, kochani, jakaś podróż może zakończyć się pierścionkiem zaręczynowym. Ogólnie tutaj macie przy sobie osobę, która bardzo was kocha. Tu mamy rycerza kielichów i przy karcie gwiazdy spełnienie marzeń. Ryba, rak, skorpion, jakiś wodnik może, koziorożec i byk też mi się pokazuje przy was. Natomiast tu jest taka osoba bardzo romantyczna, bardzo uczuciowa, osoba, której na was zależy i ta osoba zrobiłaby wszystko, żebyście byli szczęśliwi, tak? A jeżeli zależy wam na czyimś szczęściu, no to to nazywa się miłością, kochani. Jeżeli czyjeś szczęście sprawia, że i również wy jesteście szczęśliwi, no to to jest najpiękniejsze uczucie, jakie może być. Także tutaj pokazuje mi się spełnienie w uczuciach. Jakaś ryba może dowiedzieć się o ciąży również, albo będziecie planować ciążę. Tu jest też rozmowa o przeprowadzce, więc możecie chcieć z kimś zamieszkać, razem coś wynająć bądź zakupić. Ale tu są też takie duże inwestycje pokazane, więc może będziecie myśleć o budowie bądź zakupie domu ze swoją drugą połówką, bo tu widzę takie właśnie szukanie nieruchomości, ale w parze. Więc jeżeli z kimś się spotykacie, jesteście w relacji, w związku, to będziecie faktycznie myśleć o tym, żeby razem zamieszkać. No wiadomo, że największym sprawdzianem dla związków, no to jest właśnie zamieszkanie razem lub wspólne podróże, bo wtedy możemy tę osobę właśnie poznać z każdej strony, tak? Nie tylko kiedy się spotykamy i jest dobrze, ale też w tych trudnych momentach. A wiadomo, że takie na przykład podróże często niosą ze sobą jakiś tam stres, jakiś test, albo właśnie zamieszkanie razem, gdzie ta osoba jest i, i w dobrym, i gorszym nastroju. No i nie zawsze jest tak pięknie, kolorowo, tak? Budzimy się rozczochrani, nie jesteśmy już tacy piękni jak za dnia. No i wiadomo, że wtedy dopiero się poznajemy.
Czy jedna osoba dba o drugą, czy są też szczere rozmowy, tak? Jeżeli macie przy sobie przyjaciela, z którym możecie o wszystkim porozmawiać, kochani, to macie wszystko. Więcej niczego nie potrzeba, naprawdę. Bo wiadomo, że w związkach często właśnie ta miłość, euforia, zakochanie, te motyle w brzuchu mijają, ale zostaje codzienność. No i właśnie ważne, żeby móc liczyć na tą osobę, żeby się przyjaźnić, bo przyjaciela wiadomo nie zranimy, tak? No i tutaj przede wszystkim te związki właśnie często opierają się na pokusach cielesnych, na seksualności, no a później to wszystko mija, no i ludzie się rozstają, tak? Bo nie mają o czym ze sobą rozmawiać, nie mają wspólnych pasji, no i to się gdzieś tam rozjeżdża. Natomiast tutaj mi karty pokazują, że warto właśnie z taką osobą, którą macie, z którą możecie o wszystkim porozmawiać, której ufacie i ta osoba Wam ufa, iść przez życie. I nawet nie wahajcie się, kochani, bo karty pokazują, że jeżeli teraz podejmiecie decyzję o zamieszkaniu razem, czy właśnie jakiejś wspólnej, dalekiej podróży, to będzie to strzałem w dziesiątkę. No, bo dopiero wtedy poznacie tę osobę z bliska. Ale tu mi się pokazuje podróż z tą osobą i karta wiary, karta kapłana często pokazuje osobę, która jest Wam przeznaczona. Więc samotne rybki mogą w podróży w sierpniu kogoś poznać, ale też niektóre ryby w sierpniu będą się wybierały w podróż właśnie ze swoją drugą połówką, z partnerem, partnerką. No i tutaj, kochani, mogą być zaręczyny, mogą być takie rozmowy o wspólnej przyszłości, takie konkretne rozmowy, więc będziecie zadowoleni. Tu jeżeli chodzi o pieniążki, kochane rybki, dostaniecie jakąś darowiznę, spadek, coś mi się przy rodzinie pokazuje. Pokazują mi się też jakieś dodatkowe pieniądze przy Was, więc możliwy jest awans, podwyżka w obecnym miejscu pracy. Jeżeli już prowadzicie własną działalność, kochani, no to w sierpniu przyświeca Wam to słońce, możecie więcej zarobić, może być więcej klientów, będziecie rozwijać biznes, będziecie się tym cieszyć. Jeżeli chodzi, kochane rybeńki moje, o zdrowie, mamy tutaj czwórkę buław. Czwórka buław często pokazuje problemy z mięśniami, także należy o nie teraz zadbać. Wyjdźcie z tych negatywnych myśli, bo ta klatka myśleniowa w niczym Wam tutaj nie pomoże. Dlaczego Wy macie tą dziewiątkę mieczy? Uuu, bo rybki się boją zaangażowania. Rybki wiedzą, że mają przy sobie osobę do stałego związku, ale się trochę tego boją, bo wcześniej miały toksyczne relacje. No to już teraz wiemy, o co chodzi. Mieliście toksyczne relacje, nie potraficie do końca uwierzyć, że ta osoba, która Wam tutaj została zesłana od wszechświata, jest taka cudowna i kochana. Myślicie, że te początki są takie, że ktoś się stara, a później, że to wszystko gdzieś tam się rozejdzie. Nie, kochani, tutaj macie osobę naprawdę z przeznaczenia i tu macie równowagę w dawaniu i braniu. Dlaczego wy się tego boicie? Strach ma wielkie oczy, pamiętajcie, tutaj nie ma się czego bać. Tu jest osoba, której na was zależy i widzę, że wam na tej osobie zależy. Jest ta równowaga. Bardzo fajne, uziemiające energie. No, wy odchodzicie od takiej energii, może tak, może tak, takiego rozmyślania. Wy tu będziecie bardziej pewni tego właśnie, czego chcecie. I będziecie podejmować decyzje zgodnie z sercem i umysłem. Będzie to wszystko zrównoważone. Rybki, macie piękne energie.
No powiem Wam tak, ta podróż odmieni Wasze życie. Tutaj mi się pokazuje podróż, która odmieni Wasze życie, więc albo będziecie planować jakąś podróż, albo będziecie ruszać w tą podróż. Single poznają kogoś do relacji, już nie będą singlami, natomiast rybki, które mają kogoś, no to w tej podróży, tak jak powiedziałam wcześniej, mogą być zaręczyny, możecie się bardziej do siebie zbliżyć, porozmawiać o wspólnej przyszłości. Kochani, piękne macie energię, wypłyńcie na szerokie wody, tu jest spełnienie, tu macie samą radość, dużo tych kielichów, więc może Was otaczać ryba, rak, skorpion, trygon wody będzie Wam bardzo sprzyjał w tym miesiącu. No tę energię macie naprawdę super. Nie ma się czego ryby bać, nie ma. Bierzcie sprawy w swoje ręce, teraz są bardzo dobre energie do tworzenia rodziny, stałego związku. Tu jest oczyszczenie. Także mamy energię oczyszczającą. Ta nowa osoba pokaże Wam, że warto kochać i że warto zaufać. Tak? E, także tutaj się tego w ogóle nie obawiajcie, co, co nam się pokazuje, bo przychodzą do Was przepiękne, przepiękne energie, drogie rybki. Także zobaczmy jeszcze kartę z księżycologii dla Was. Wnioski są na wyciągnięcie ręki. Więc tak, rybeńki moje kochane, cudowny miesiąc się przed Wami szykuje. Ja myślę, że nie ma co się bać, nie ma co się lękać. Bierzcie sprawy w swoje ręce, wypływajcie na te szerokie wody i naprawdę zaufajcie, bo warto. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam.